Kontrolowanie myśli wydaje się czymś bardzo trudnym, ale to nieprawda. Jest taki proces, który zachodzi w naszych umysłach niemal przez cały czas. To wewnętrzny dialog, który prowadzimy sami ze sobą. No właśnie. Problem w tym, że najczęściej tego dialogu nie prowadzimy, ale to on prowadzi nas, ponieważ zachodzi w naszej podświadomości. Dlatego właśnie musimy być czujni na to, jakiego rodzaju sygnały ten wewnętrzny dialog do nas wysyła, co ten wewnętrzny głos do nas mówi. Czy są to informacje pozytywne czy negatywne, wzmacniające czy zatrzymujące, czy one nas popychają do działania czy blokują. To jeden z najważniejszych procesów, jakie zachodzą w naszych umysłach, dlatego że mają przeogromny wpływ na to, jakie nasze życie jest. Jak zatem zapanować nad tym wewnętrznym dialogiem? Jak go kontrolować? Zadawaj sobie często pytania, co słyszę w swoich myślach? Co ten wewnętrzny głos do mnie mówi? I za każdym razem, kiedy usłyszysz, że jest to jakaś informacja negatywna, a zapewniam cię, że do pewnego momentu będzie to w większości przypadków, musisz tą negatywną myśl zamienić świadomie w sygnał pozytywny, w myśl konstruktywną. Na przykład słyszysz taką myśl, ta pogoda jest dołująca. Możesz ją zamienić na inną myśl, zdecydowanie bardziej pozytywną, na przykład i w taką pogodę da się dobrze przeżyć dzień. Albo myślisz o tym, ta dziewczyna na pewno nie zechce się ze mną spotkać. Zamień to natychmiast w inną myśl, na przykład jeśli się bardzo postaram i ona zobaczy, że mi zależy, moje szanse wzrosną. Lub też taka myśl dotycząca relacji z dziećmi. Moje dzieci mnie nie szanują. Możesz zamienić to na przykład na taką myśl. Jeśli zwiększę swoją wartość, jeśli się bardzo postaram, to wtedy zobaczą we mnie innego człowieka. Albo na pewno nie dogadam się z tym człowiekiem, ponieważ ma trudny charakter. Ta myśl blokuje twoje działania. Możesz zamienić ją na inną myśl, na przykład na pewno jest jakiś sposób na to, abym się z nim porozumiał. Lub też nie dam rady zdać tego egzaminu. Możesz zamienić to na myśl, która wzmocni ciebie i na przykład będzie wyglądała następująco, będzie brzmiała następująco. Na pewno jest jakiś sposób, abym dał radę opanować ten materiał. Mówię ci, to przynosi naprawdę spektakularne efekty. Powtarzanie tego schematu, powtarzanie tego kontrolowanego myślenia, zamiany myśli negatywnych na pozytywne, tworzy zupełnie nowy świat wewnętrzny. Tworzy twoje nowe środowisko, w którym jest ci zdecydowanie łatwiej podejmować dobre decyzje, które prowadzą do lepszych działań, które prowadzą do lepszych rezultatów. Wyobraź sobie siebie w najróżniejszych sytuacjach dnia codziennego. Począwszy od przebudzenia, poprzez cały dzień twoich obowiązków i wyzwań, aż do wieczora, kiedy to najczęściej dokonujemy jakiegoś bilansu dnia, podsumowania. Przez cały ten czas, przez twój umysł, przez umysł każdego człowieka przebiegają tysiące myśli. I one dotyczą zarówno przeszłości, teraźniejszości, jak i przyszłości.
Niestety, większość tych myśli jest negatywna i to właśnie te negatywne myśli nastrajają nasze emocje, budują nasze nastawienie i ono zamiast być wspierającym, budującym, to jest nastawieniem dołującym, niszczącym nas. W całym tym procesie jesteśmy niejako jak instrument muzyczny, który kiedy niewłaściwie nastrojony, nie pozwala nawet najzdolniejszemu muzykowi wydobyć z niego najpiękniejszych dźwięków, czystych dźwięków, takich, na które ten instrument stać. I tak samo dzieje się z nami. Kiedy jesteśmy źle nastrojeni, czyli źle nastawieni emocjonalnie, mamy złe podejście przez te negatywne myśli, sprawiamy, że sami zabieramy sobie tą dobrą energię, marnujemy swój potencjał, nie wykorzystujemy szans, które pojawiają się na horyzoncie. Tracimy energię, możliwości, zdolności, wszystkie zasoby, które moglibyśmy wykorzystać, a przez te negatywne myśli właśnie, że ich nie wykorzystujemy. Pytanie zasadnicze, czy nas na to stać? Czy stać nas na to, żeby marnować swoje zasoby, żeby niszczyć swoją energię, żeby niszczyć relacje, które mamy z innymi ludźmi, żeby tracić entuzjazm, tracić radość, tracić możliwości rozwoju kariery, okazje biznesowe, tracić wszystko to, co przed nami odkrywa świat, ale przez negatywne myśli sami się blokujemy przed zdobywaniem tego świata. Czy nas na to stać? Odpowiedź oczywiście wydaje się bardzo prosta. Oczywiście, że nie. Przecież nie chcemy świadomie dokonywać samozniszczenia. To, czego chcemy w swoim życiu, to spokój wewnętrzny, to odczuwanie radości, to odczuwanie ekscytacji, to patrzenie w przyszłość i widzenie dobrych perspektyw zamiast tylko wyzwań, strachów i lęków. To, czego chcemy, to po prostu szczęśliwe życie. Niestety większość ludzi przez te negatywne myśli wciąż nie potrafi skupić się na tym, co powinna zrobić, co jest w stanie zrobić w danej chwili. Martwią się o przyszłość, wciąż rozpamiętują przeszłość i nie potrafią cieszyć się tym, co mają tu i teraz. Wszystko to przez te negatywne myśli, których nie potrafią zablokować, których nie potrafią zamienić w pozytywne sygnały. A ja jestem przekonany, że nie jest to życie, na jakie zasługują, bo powinni być zdecydowanie ludźmi bardziej szczęśliwymi. Dlatego właśnie daję Wam narzędzie, pokazuję, w jaki sposób zablokować te negatywne, destrukcyjne myśli. W jaki sposób przekształcić je w pozytywne sygnały, w takie, które będą budowały Wasze życie, będą je wspierały, pomagały Wam w rozwoju. Najwyższa pora skończyć z tymi negatywnymi procesami, które niszczą Twoje życie, zabierają Ci spokój wewnętrzny, zabierają Ci codzienną radość. To narzędzie kontroli swoich myśli pozwoli Ci totalnie odmienić swoje życie. Kiedy nauczysz się stosować je regularnie, kiedy stanie się to Twoim nawykiem, zobaczysz, ile więcej energii Tobie przybędzie, O ile bardziej radośnie będziesz przeżywał każdy dzień, o ile zyskasz entuzjazmu, aby inwestować w swoją przyszłość, aby podejmować działania, które będą Ci przynosiły po prostu radość. To jest wspaniały mechanizm, który całkowicie przeobraża Twoje życie. Sprawia, że będziesz zupełnie nowym człowiekiem, a inni, mam nadzieję, będą Tobie pozazdrościli i będą pytali się, w jaki sposób dokonałeś tej przemiany, a Ty wtedy będziesz mógł się podzielić z nimi tym sekretem zmiany swojego życia. Mówiąc krótko, przestaniesz się wyniszczać, a wykorzystasz swój umysł, jego potęgę do tego, aby stymulować swoje życie i sprawiać, aby po prostu ono było coraz piękniejsze. Każdego dnia. Czy chcesz właśnie takiego życia? Czy chcesz panować nad swoimi myślami? Czy chcesz wykorzystywać potęgę swojego umysłu do tego, aby mieć wspanialsze życie? Wierzę, że tak. Wierzę, że właśnie dlatego słuchasz tego filmiku, dlatego słuchasz tego materiału, ponieważ chcesz wzrastać, chcesz się rozwijać, chcesz mieć po prostu coraz piękniejsze życie. A zatem od teraz kontroluj każdą swoją negatywną myśl i zamieniaj je w sygnały pozytywne, wzmacniające, w takie, które będą poprawiały Twój nastrój, będą Cię podtrzymywały na duchu, będą sprawiały, że będziesz bardziej w siebie wierzył, że będziesz bardziej umiał docenić to, co masz i wierzyć w perspektywy, które niesie przed Tobą przyszłość. Zapamiętaj to. Każda Twoja nowa pozytywna myśl to wkrótce nowy sposób myślenia. Nowy sposób myślenia to zupełnie inne pozytywne stany emocjonalne. Pozytywne, dobre stany emocjonalne to zdecydowanie bardziej konstruktywne działania. A zdecydowanie bardziej konstruktywne działania to oczywiście lepsze, wspanialsze rezultaty. A przecież o to wszystkim chodzi. Wierzę, że o to dokładnie Tobie chodzi. Świadomie kontroluj swoje myśli, buduj swoje wspanialsze życie. Kliknij subskrybuj, daj lajka, przekaż wiadomość innym, zostaw komentarz, a następny mój materiał dotrze do Ciebie jeszcze szybciej. Do zobaczenia. Cześć!